Właśnie się dowiedziałem z mediów, że na długą majówkę przygotowuje resort specjalne siły. Będzie ściągnięta żandarmeria, będzie pełna mobilizacja w policji, będą straże miejskie, policje jawne, tajne i dwupłciowe, jak to pisał Cyprian Kamil. Wszystko to po to, żeby dopilnować, aby ludzie przestrzegali obostrzeń, aby nie balowali na majówkę, aby nigdzie nie wychodzili, a jeżeli wychodzą, to w dużych odległościach od siebie, zamaskowani i tak dalej. I zastanawiam się, czy to jest tylko takie straszenie, jak przed Wielkanocą, czy władza naprawdę zaczęła wierzyć w to, że tylko te restrykcje, które narzuciła, trzymają nas jakoś w miarę bezpiecznie przed epidemią i trzeba przestrzeganie tych restrykcji wymusić, bo to jest po prostu siła wyższa, o wiele wyższa i już. Otóż jeżeli ten pierwszy wariant, no to dobrze. To znaczy, że dalej trwamy w takim picu, w takiej grze pozorów, którą mamy od wielu, wielu lat jako społeczeństwo przećwiczone jeszcze z czasów socjalizmu. To, jak mówiono, władza udawała, że płaci, ludzie udawali, że pracują, władza udawała, że straszy, ludzie udawali, że się boją. Właściwie to właśnie ostatnio mieliśmy. Z jednej strony bardzo silne, straszne restrykcje, ale z drugiej strony każdy wie, gdzie tam fryzjera, gdzie kosmetyczkę, jak jakoś tam się załapać na siłkę, no a jeśli od czasu do czasu ktoś wpadnie, no to trudno, pech, taka gra. Ale dajcie ludziom żyć, to oni będą dalej udawać, że te restrykcje, tych restrykcji przestrzegają. Z tym, że coraz więcej jest znaków o tym, że niestety cierpliwość się ludzka kończy, czy też desperacja za bardzo wybija, za bardzo odbija, czy może nadgorliwość służb, które z fazy udawania, że pilnują tych restrykcji, przeszły zanadto do fazy rzeczywiście jakiegoś fanatycznego ich wymuszania, no to wszystko się może bardzo źle dla władzy skończyć. No już cóż, nie chciałem mówić o takich wypadkach, o których wiem z różnych źródeł, żeby nie było, że popularyzuję takie zachowania, ale skoro jakiś szef lokalny sanepidu we Wrocławiu złożył doniesienie do prokuratury, że jest zastraszany, no to ja powiem, że wedle mojej wiedzy takie wypadki się w różnych miejscach powtarzają. Zdesperowani ludzie z siłowni na przykład zaczynają odwiedzać te panie z sanepidu i na różne sposoby im dawać do zrozumienia, że nieszczęścia chodzą po ludziach i po rodzinach ludzi i coś się zawsze może spalić i ktoś zawsze może mieć jakiś wypadek i po co to? Jak pani ma swoje, musi pani udawać, że je pani wykonuje, ale niech pani się z tym za bardzo nie nie popada w fanatyzm, bo czy pan, no to mówię o ludziach z siłowni, bo <laughs> oni z reguły dobrze wyglądają, ale przecież restauracje też mają jakąś tam swoją ochronę, hotele też, no bo jest desperacja po prostu. Ta desperacja się wyraża nie tylko tym, że czasem jak w Lublinie matki się skrzykną i odpędzą policję od placu zabaw, gdzie dzieci się bawiły, bo one sobie, bo policja sobie wymyśliła, że nawet te dzieci rozpędzi. <clears throat> Nie, ludzie wpadają w desperację. Jak bardzo? Diabli wiedzą. Właśnie na tym sprawa polega, że z ludzką cierpliwością to jest tak jak z zatruciem środowiska. Się leje do rzeki ścieki, leje i wydaje się, rybki se pływają i wydaje się, że można. Spytajcie, jeżeli ktoś mi nie wierzy, ekologa, znaczy ekologa, czyli naukowca, który się zajmie ekologią, a nie jakiegoś pajaca zielonego, który tam krzyczy, że Matka Ziemia płacze, jak się krówkę doi. Więc spytajcie ekologa. W pewnym momencie nagle, nie wiadomo dlaczego, latami zlewano ścieki do rzeki i rzeka żyła i nagle dups, jednego dnia wszystkie ryby wypływają stylem grzbietowym na górę, roślinność ginie, rzeka umiera i cały ekosystem umiera. I nie wiadomo, gdzie jest, o ile się nic nie zmieniło w ostatnich latach w tej nauce, nie sposób obliczyć. Jeszcze tutaj możemy tyle metrów sześciennych tego ścieku dorzucić, ale jak nie dorzucimy więcej, to wtedy padnie, bo po prostu nie wiadomo, kiedy ten moment następuje. Z ludzką cierpliwością jest tak samo. Uczciwszy proporcje, pisałem o tym wspomnieniu moich szesnastolatka wówczas, kiedy to uczestniczyłem, no bardziej podsłuchiwałem rozmowę mojego ojca z moim stryjem. Mój stryj był działaczem Paksu, był bardzo zaangażowany w polskie sprawy i wierzył, że jest na drodze jedynej dobrej organicznikowskiej, żeby te sprawy prowadzić. Mój tata się z tym nie zgadzał, w ogóle nie brał udziału w życiu publicznym, bo uważał, że to jeden wielki tego, ale nie tak rozmawiali i smutna to była rozmowa i z niej była konkluzja taka, że nie ma najmniejszej szansy, żeby ludzie w Polsce się ruszyli. Jeszcze raz, tak jak się ruszyli w październiku 56, czy jak się ruszyli w grudniu 70. No nie ma, po prostu społeczeństwo jest tak zdegenerowane i ojciec, i stryj, jak się spotyka już ludzie mają tak wszystko gdzieś, po prostu tak sobie jakoś wyskrobali jakieś nisze w tym systemie, jakoś każdy narzeka, ale on tam w sumie jakoś mu się tam koniec z końcem wiąże. No nie ma najmniejszej szansy. Wiecie Państwo, kiedy ta rozmowa miała miejsce? Bodajże w kwietniu 1980 roku. Zaledwie miesiąc chyba przed pierwszymi strajkami, które wtedy były w Lublinie, a potem przeniosły się na wybrzeże i potem rozlały po całej Polsce. I potem był sierpień 80, tak się okazało, że to społeczeństwo jest w stanie się ruszyć jak cholera.
Nikt nie ma takiej pewności, w którym momencie desperacja ludzi, którym się obiecuje jeszcze 2 tygodnie, jeszcze 3 tygodnie, ale zdusimy tę epidemię. Po pierwsze, do reszty stracą wiarę, że to czemukolwiek sensownemu służy. Bo ta wiara jest oczywiście coraz słabsza. No, w co tutaj wierzyć? Jesteśmy na szczycie światowych rankingów kraju, które największe straty poniosły w tej pandemii, mają największą śmiertelność. Owszem, narobiliśmy, krótka kołderka, cała służba zdrowia, wszystkie siły na walkę z wirusem, no to ludzie umierają na co innego, bo już na inną służbę zdrowia nie starczyło siły. Nikt nie wie tak naprawdę z tych, co się zarazili, od kogo się zaraził, gdzie się zaraził. Te lockdowny niczemu już nie służą. To nie jest sytuacja z początku, kiedy można było wyizolować jakieś ogniska. No dobra, mówiłem już o tym wiele razy. Przestaje mieć to jakikolwiek zauważalny dla obywateli sens i rodzi się straszne podejrzenie, że władza to wszystko robi tylko po to, że jak to już zaczęła robić, to musi to robić dalej, żeby nie wyjść na durniów. Bo teraz się nie przyzna, że no kurna, właściwie są takie badania, jedno z pism naukowych opublikowało, takich raczej renomowanych, równie renomowanych jak gazety, na które się powoływał pan minister, zamykając siłownię na przykład. Jednym z najbardziej bezsensownych działań związanych z tą epidemią, bo nie ma żadnych naukowych podstaw, że tam, gdzie się reżim sanitarny zachowuje rzeczywiście, a siłą rzeczy wszystko jest dezynfekowane, no i ludzie jednak w pewnej odległości od siebie ćwiczą, że tam dochodzi do jakichś szczególnych zakażeń. Ale jak już raz zamknęli, to się teraz nie przyznają, nie wyjdą, nie powiedzą. Kurde, było w jednym z naukowych tych wydawnictw badania z pół roku podsumowali i okazało się, że transmisja wirusa przez osoby nie mające objawów jest praktycznie tak rzadka, że można ją statystycznie pominąć. No, nie wyjdą, nie powiedzą, no kurde, przepraszamy, zniszczyliśmy tyle firm, zniszczyliśmy tyle restauracji, zniszczyliśmy tyle siłowni, dobrze chcieliśmy, a się okazało, że to było zupełnie bez sensu. Nie, no jak się raz coś zrobiło głupiego, trzeba brnąć. Jak w tym monologu, który świętej pamięci Edward Dziewoński mówił o windzie Sławomira Mrożka. Proszę sobie wygooglać, Dziewoński mówi Mrożka, winda. Jak się już raz wchrzaniło w głupoty, to teraz honor nie pozwala się wycofać. A jak ludzie się buntują, to honor każe ich coraz bardziej przyduszać, tłamsić. A właściwie cały problem jest jeszcze z komunikacją. Rozmawiałem kiedyś na ten temat z Moniką Jaruzelską, która mówi, że jej ojciec działał w głębokim przekonaniu, że ma ogromne poparcie społeczne za sobą. Listy dostawał rozmaite ludzi, którzy ze łzami w oczach je pisali, jak mu dziękują za to, że Polskę uratował. Zresztą to nie były zmyślone osoby, bo już potem nawet w wolnej Polsce badania pokazywały, że bardzo wielu ludzi jeszcze żyło z poprzedniego pokolenia, którzy wierzyli, święcie wierzyli, że stan wojenny nas ocalił przed jakąś sowiecką interwencją i że zapobiegł wielkim różnym rzeczom. Nawet bym powiedział, Jaruzelski był o tyle mądrzejszy od wielu innych władców, także tych obecnych, że przecież założył pierwszy wtedy w PRL-u ośrodek badania opinii społecznej, CBOS, istniejący do dziś pod dowództwem pułkownika czy generała Kwiatkowskiego Stanisława. <laughs> Tylko że ten CBOS go zdezinformował, to jest zupełnie inna historia i szef CBOS-u 3 kwietnia 1989 roku zrobił takie badania, z którym mu wyszło, że jest poważne zmartwienie, bo w ogóle z Solidarności to nikt prawie nie wejdzie do tego Senatu i na tych 35% miejsc, które mieli zakontraktowane, to też się nie załapią. Tak strasznie inne są nastroje społeczne. No, troszkę się to z faktami rozminęło, ale tutaj dzisiaj, jak patrzę, o mediach już mówiłem, o tym, że komunikować się tylko za pomocą mediów dzisiaj można, to wiadomo, ale poza tym, że sprawa Janka Pospieszalskiego jest usunięcia go z TVP, cenzorstwo, wiadomo, tak dalej, to wszystko, skandal jeden wielki, to co z tego wszystkiego wynika tak naprawdę? To jest temat na osobną rozmowę, ale wydaje mi się, że wielką klęską PiSu może się okazać właśnie to, że on wszystkie swoje media ustawił tak, że one nie służą do tego, żeby przekonać Polaków do czegoś, wbrew temu, co opozycja twierdzi, żeby im wtłoczyć rządową propagandę. Bo to tam propaganda propagandą, każdy robi swoją propagandę i to by nie było takie straszne. Pytanie, że propagandę można robić mądrze albo głupio. Jak się chce ją robić mądrze, to trzeba wiedzieć, do kogo się mówi, jaki się ma przekaz, co się chce zrobić. A jak się robi głupio? Głupio się robi tak, żeby się szefowi podobało. Otóż ja mam wrażenie, że te wszystkie media pisowskie, zamiast zajmować się urabianiem ludzi, o co, jak się zdaje, chodziło, być to front, prawda, walczymy i tak dalej, to one się zajmują głównie tym, żeby się podobać naczelnikowi. Tak są robione, nie po to, żeby kogokolwiek przekonać. Po to, żeby naczelnik powiedział, o, dobrze pracujecie, dobrze przekonujecie. Władza się degeneruje oczywiście na każdym poziomie, to sam to zauważyłem się, o jakimkolwiek ministrze napisze, że coś spieprzył, to on tam natychmiast dzwoni, interweniuje, oburza się, grozi, że załatwi, żeby reklamy tutaj przestały się w tym piśmie pojawiać, bo jak wy możecie, tutaj jesteśmy, walczymy o Polskę, ja walczę, a wy mnie tutaj kłody pod nogi, dywersja, tak dalej. <clears throat> Kiedyś Wojciech Młynarski napisał taką piosenkę piękną o babci. Po co babcię denerwować, niech się babcia cieszy. No to dzisiaj to trzeba śpiewać w wersji lecz dokładniej informować, dziadka nikt nie śpieszy, po co dziadka denerwować, niech się dziadek cieszy. Oczywiście mówimy o dziadku tym samym, co przed wojną. Znaczy, no nie tym samym, ale takim samym. Komendant, naczelnik, rozumiecie państwo.
Te klimaty, zwany potocznie dziadkiem. Tak, dziadka nie będziemy denerwować, jak wyjdzie jakiś Pospieszalski, go zaczyna tam pokazywać, że ludzie są tak już na maks, nie mają tego dosyć, to won, nie denerwować, bo się dziadkowi przestanie podobać, bo wtedy wywali kogoś z mediów państwowych, zastąpi kimś, kto mu lepszy obraz daje. Po co się narażać? To się może naprawdę bardzo źle skończyć, bo wrócę do tego momentu. Nie wiadomo, nikt nie wie, gdzie jest ta granica desperacji, gdzie jest ta granica ludzkiej cierpliwości, gdzie jest ta granica wytrzymałości. Może się uda dociągnąć do tego momentu, że powiedzieć tak, wyszczepiliśmy was wszystkich, już możecie ewentualnie chodzić do restauracji, ale tylko w dniach parzystych albo nieparzystych, w zależności od PESEL-u albo coś tam, bo też widać, jak widzę te wypowiedzi, czytam, że oni tak myślą, no nawet jak skończymy, to nie można tak zdjąć tych restrykcji, bo jak tak ludzie wyjdą nagle na ulicę, to co to będzie? Oni już odwykli od normalnego życia, to trzeba im dozować. Trzeba... Proszę Państwa, klasyk napisał, że listopad to jest dla Polaków pora niebezpieczna. A ja powiem, maj to jest dla sanacji pora niebezpieczna. I dla tamtej sanacji przedwojennej, i dla tej dzisiejszej. W ten maj może naprawdę przynieść taki przewrót majowy, że się potem cała Polska jeszcze długo będzie trzymała za plecy. To miejsce, gdzie tracą one swoją szlachetną nazwę.